Słuchajcie widzowie, dzisiaj będziemy nagrywać nie wiem ile, ile minutowy odcinek, ale teraz idziemy do Oskara domu.
Witajcie.
Już jesteśmy bardzo bliziutko i
Dobra. To jest nasz drugi odcinek, nie Kuba?
to jest już nasz drugi odcinek, ale na YouTubie nie będziecie tego pierwszego odcinka widzieć, bo tam nie...
Tylko na TikToku.
Ale na TikToka też nie będziemy wysyłać.
Na YouTube.
Nie, na...
Nie no, będziecie widzieli to na YouTubie.
Ten drugi odcinek, bo tego pierwszego nie wyślemy.
Nie! Ten pierwszy też.
Nie wyślemy.
Tak, wyślemy.
A ja, ja nie wyślę. Ty wyślesz jedynie. Na swoim telefonie.
Dobra. Ale ja nie mam takiego filmu.
No właśnie. No to nagrasz później. O hej widzowie, dobra.
Dobra.
Pauzujemy na chwilę. Że hej widzowie, po pauzie wchodzimy na Oskara działkę.
Jesteśmy.
Patrzcie.
Ładnie, nie?
Pada właśnie deszcz, ale macie ładny ma basen, co? Patrzcie, jaki ma ładny basenik. Piękne budowle. Teraz idziemy do Oskara.
O! Super reaction!
Idziemy teraz do Oskara domu, ale lajkujcie nam, subskrybujcie i zróbcie na naszym koncie bombę atomową.
Czekaj, zapauzuj. Robimy.